Wciąż prosimy, wciąż błagamy o sobie za każdym razem coś. A teraz ja chcę 7 razy powiedzieć Ci, Ojcze, to.
Dziękuję Ci, Boże, że przyszedłem na świat za
każdy w nim dany dzień,
każdą chwilę, która uczy mnie
mądrości,
oddania,
pokory,
zrozumienia,
cierpliwości, dziękczynienia,
miłości, dziękczynienia.
Dziękuję Ci za moją rodzinę, za każdą z nią wypełnioną chwilę, za każdą nauczkę i moje potknięcie, abym wzrastał w wędrówce do Ciebie. Dziękuję, Ojcze, za Twoje ramię i Twoją ojcowską dłoń, które trzymają mnie w objęciach, gdy upadam na dno. Dziękuję Tobie za Twoje słowo, za każdą w nim zawartą z prawd, za to, że burzy moje twierdze warowne i wskazuje drogę do królestwa Twojego bram. Dziękuję, Ojcze, za moją relację z Tobą, za bliskość i czułość każdego dnia. Dziękuję Tobie, Ojcze, za Twojego Syna, który za nasze grzechy na krzyżu zmarł.
Dziękuję Ci, Boże, że przyszedłem na świat za
każdy w nim dany dzień,
każdą chwilę, która uczy mnie
mądrości, pokory, cierpliwości, dziękczynienia,
oddania, zrozumienia, miłości, dziękczynienia.
Dziękuję Ci, Jezu Chryste, że przyszedłeś na świat. Dziękuję Ci, Rabi, za każdą przypowieść i każdą naukę, którą żeś nam dał. Za Twoje miłosierdzie nad nami grzesznikami, za leczenie naszego ciała i duszy ran, za moich braci i siostry w Tobie, za drogę i powołanie, które wskazujesz nam. Dziękuję Ci, Jezu, za nasze zbawienie z Twego cierpienia i krwi i ran, za obietnicę uczestniczenia w Twoim królestwie, którą z Ojcem żeś nam dał, za naukę Twojej prostej miłości, która olbrzymią moc nad złem ma.
Dziękuję Ci, Boże, że przyszedłem na świat za
każdy w nim dany dzień,
każdą chwilę, która uczy mnie
mądrości, pokory,
oddania, Zrozumienia,
cierpliwości, dziękczynienia.
miłości, dziękczynienia.
Dziękuję Ci, Duchu Święty, za Twoje dary, za mądrość i oświecenie naszych umysłów, za rozum, który daje przenikliwe zrozumienie Bożych praw, za Twoją radę, którędy ja kroczyć mam. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za męstwo, które jest w nas, by zwalczać każde objawy zła, za umiejętność głoszenia wiary praw, za pobudzenie do ufności względem Ojca i oddanie Mu Jego chwał, za bojaźń względem Niego i szacunku, które z mojej miłości ma.
Dziękuję Ci, Boże, że przyszedłem na świat.
Każdy w nim dany dzień
Za każdą chwilę, która uczy mnie
mądrości,
oddania,
pokory, cierpliwości, dziękczynienia.
zrozumienia, miłości, dziękczynienia.